Jak już po tytule mogliście wywnioskować, dzisiaj zajmiemy się analizą wywiadu z Mikio Ikemoto. Wiem, że samo jego imię zbyt wiele wam nie mówi. Jednak warto zaznaczyć, że jest to człowiek, który spędził 15 lat będąc asystentem Kishimoto przy serii Naruto. Pomimo tego, że jego praca opierała się głównie na rysowaniu tłumów w tle oraz umieszczaniu gwiazd na niebie, to właśnie on zaprojektował takie postacie jak Haku, Zabuza czy nawet strój bojowy trzeciego Hokage. Aktualnie pracuje dla Ukyo Kodachiego, czyli autora comiesięcznej mangi Boruto. Jakiś czas temu udało mu się znaleźć chwilę, aby przeprowadzić wywiad dla portalu Anime News Network. Pytania myślę, że były dosyć ciekawe, więc nie bójcie się, na pewno was nie zanudzę. Jednak ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Które z twoich ulubionych mang poza Naruto miały wpływ na twoją sztukę? Naprawdę lubię Kinnikuman'a. Co do tego, co miało na mnie duży wpływ, to powiedziałbym, że Dragon Ball. Akira Toriyama ma tendencję do nieużywania tonu w swojej sztuce. To znacznie ułatwia rysowanie. Jak wygląda twoja współpraca z Kodachim oraz jak się kontaktujecie? Właściwie to wcale się nie kontaktujemy i nie wysyłamy nawet do siebie maili. Poznaliśmy się po raz pierwszy rok temu. Czyli po prostu spotykacie się na spotkaniach. Nie robimy żadnych spotkań. To nasz redaktor przekazuje wiadomości między nami. Wszystkie spotkania, które mam, są wyłącznie z moim redaktorem. Więc nie masz wpływu na kierunek opowieści? Rozmawiam o tym wprost z moim redaktorem. Jeżeli chodzi o te drobniejsze szczegóły, to zazwyczaj mam wolną rękę do przedstawienia poszczególnych rzeczy. Rysuję szkic mangi, a Kodachi to sprawdza. Jeżeli jest jakiś problem, to zostaje mi on przekazany. Jeśli nie, to po prostu idę z tym dalej. W taki sposób wszystko działa znacznie szybciej. Czy był kiedyś taki moment, w którym dostałeś scenariusz Boruto i byłeś zaskoczony kolejnymi wydarzeniami serii? Tak, miałem taką reakcję już wcześniej. Głównie na timeskip, który znajdował się na początku mangi, widząc dorosłego Kawakiego. Film zawierał też dla mnie wiele niespodzianek, przez które myślałem, że jest naprawdę dobrze zrobiony. Tak długo pracowałeś jako asystent przy serii Naruto. Czy byłeś kiedykolwiek zaskoczony tym, co wydarzyło się między zakończeniem Naruto a początkiem Boruto? Teraz, kiedy Naruto już dorósł i ma dzieci, myślę, że sposób, w jaki potoczyły się wydarzenia, był całkiem naturalny. Zamiast się dziwić pomyślałem, więc to jest upływ czasu. Która postać jest twoją ulubioną do rysowania? Cóż, Boruto jest stosunkowo ciężką postacią do narysowania. A i dlaczego tak jest? Jest wiele rzeczy, o których muszę myśleć, takich jak rysy twarzy i sam jej wyraz. Jego projekt jest dosyć skomplikowany. Z innymi postaciami jest o tyle łatwiej, że nie muszę mocno myśleć o takich rzeczach podczas ich rysowania. Ale jeśli tego nie zrobię z Boruto, trudniej będzie go odróżnić od Naruto. Czym dokładnie Boruto różni się od swojego ojca? Wygląda jak Naruto, kiedy był młody, ale ponieważ jest zdeterminowany, by wydostać się z cienia ojca, ubiera się inaczej i tak dalej. Jak myślisz, czy jest coś z Hinaty w Boruto? Prawdopodobnie nie. Jego młodsza siostra bardziej przypomina Hinatę. Jak stosunki Boruto z Kawakim mają się do Naruto i Sasuke w twojej opinii? Naruto i Sasuke byli od początku w tej samej drużynie, a Boruto wraz z Kawakim nigdy nie mieli takiego rodzaju koleżeństwa. Naruto i Sasuke byli również rywalami, więc mogli się nie dogadywać, ale użycie tutaj słowa nienawiść jest zbyt silne dla ich relacji. W przypadku Boruto i Kawakiego zastanawiają się nawet, dlaczego muszą przebywać blisko siebie.
Ale w początkowej scenie mogłeś zauważyć, że w pewnym momencie byli nawet sojusznikami. Tak więc kolejność, w jakiej rozwija się ich relacja, różni się od tej Naruto i Sasuke. W jaki sposób wybrałeś projekty dla postaci Boruto i Kawakiego? Projekt Boruto został wybrany na film, lecz Kawaki? Zaprojektowałem go tak, aby upewnić się, że nie będzie wyglądał jak Boruto. Tak jak Naruto i Sasuke kontrastują ze sobą, Boruto i Kawaki muszą wyglądać inaczej. Czy są jakieś inne postacie, które jeszcze nie pojawiły się w Boruto, a chciałbyś mieć szansę zaprojektować je w starszej formie? Byłby to spoiler, ale musisz się zastanowić, dlaczego Kakashi nie ma dużo czasu na ekranie, pomimo tego, że jest tak popularną postacią. Co za tajemnica, nie żebym mógł coś o tym powiedzieć. Jak bardzo zaangażowany jest Kishimoto w produkcję Boruto? Czy wcielasz w mangę to, czego nauczyłeś się jako jego asystent przez wiele lat, czy wolisz jednak iść własną drogą? Nie myślę o tym zbyt mocno i po prostu robię rzeczy po swojemu. Tylko z postacią Boruto potrzebuję referencji. Jaka jest najważniejsza rzecz, której nauczyłeś się od Kishimoto? Nie przegap swoich terminów. Jednak ostatnio nie najlepiej radziłem sobie z tą radą. Są chwile, kiedy przysparzam kłopotów mojemu redaktorowi, zbliżając się do niedotrzymania terminu. Twoje sekwencje akcji są naprawdę bardzo wciągające. Czy nie przeszkadza ci fakt, że czytelnicy mogą być na tyle pochłonięci zbyt szybkim czytaniem, aby uchwycić wszystkie szczegóły twojej grafiki? Ludzie często mnie o to pytają. Jednak myślę, że szybkość czytania nie ma znaczenia. Na przykład nie zwracamy uwagi na każdą klatkę w filmie. Ponadto nawet jeśli przeczytasz coś za szybko za pierwszym razem, zawsze możesz wrócić i przeczytać to jeszcze raz. Jeśli w ogóle ludzie szybko czytają mangę, to czuję, że mam odpowiednie tempo. Czy lubisz rysować komiczne momenty mangi? Jestem dość słaby w rysowaniu komedii. W porównaniu do Naruto nie sądzę, że Boruto ma tyle śmiesznych scen. Prawdopodobnie dlatego, że sposób, w jaki historia ewoluuje, nie nadaje się dobrze do komedii. Nawet sama treść filmu nie jest taka lekka, a manga kontynuuje tylko ten trend. Nie ma czasu, aby pokazać, jak żyją inni ludzie na co dzień. Anime zagłębia się w to bardziej. Mówiąc o anime, czy masz w ogóle czas, żeby je obejrzeć? Tak, upewniam się, że oglądam je co tydzień. Co myślisz o różnicach w porównaniu z mangą? Od samego początku anime odbiegało od mangi. Przestałem już śledzić różnice. Czy jesteś w stanie oglądać anime jako zwykły fan? Nie całkiem. Kiedy ukazał się film, nie rysowałem jeszcze mangi, więc byłem w stanie docenić go jako zwykły fan, ale nie byłem w stanie zrobić tego samego z anime. Jednak wciąż mi się podoba i oglądam je co tydzień podczas pracy nad mangą. Czy kiedykolwiek miałeś pomysł na mangę oglądając anime? Wręcz przeciwnie, staram się nie czerpać pomysłu z anime. Widzisz, akcja w anime jest o tyle dobra, że czasami nawet zniechęca mnie do dalszego oglądania moja własna praca. Sposób, w jaki akcja jest przekazywana przez mangę, różni się od anime, więc w jaki sposób ty przekazujesz ruch w mandze? Nadal używam tomów Dragon Balla jako odniesienia do scen akcji. Kiedy utknę, chwytam za książkę z półki i po prostu na nią patrzę. Sprawdzam mangę Naruto pod kątem umiejętności i tego typu rzeczy. Dragon Ball świetnie nadaje się do przenoszenia prędkości i nadawania ruchu, dlatego też nim się inspiruję. Naruto i Dragon Balla używam tak naprawdę z różnych powodów. Czy to normalne, że doświadczeni artyści mangi używają innych jako odniesienia? Nie wiem o innych artystach, ale takim właśnie jestem. Czy masz jakąś oryginalną mangę, którą stworzyłbyś, jeśli kiedykolwiek miałbyś czas nad nią popracować? W tym momencie nie. Mogę zrobić coś w przyszłości, ale teraz moje myśli skupione są na Boruto. Wygląda na to, że Boruto potrwa jeszcze przez jakiś czas, więc sam nie wiem, kiedy by to nastąpiło.
W jaki sposób powstała seria Boruto? Boruto wraz z Saradą i wieloma innymi postaciami po raz pierwszy pojawili się w Boruto Naruto The Movie, który był ostatnim filmem pełnometrażowym serii Naruto. Ponieważ film zawierał dużo intrygujących postaci, wielu fanów wyraziło chęć obejrzenia jego kontynuacji. Jednak z racji, że Kishimoto nie zamierzał pisać opowieści o Boruto i jego przyjaciołach, zasugerował, żebym to właśnie ja zrobił sequel. Która scena jak dotąd serii była dla ciebie najważniejsza? Ta scena właściwie znajduje się w filmie. W 9. rozdziale mangi była scena, w której Boruto tworzy gigantycznego Rasengana z pomocą Naruto. Podczas rysowania szkicu zsynchronizowałem się z Boruto, ponieważ poczułem wtedy ciężar serii Naruto i jej długą historię. Czy zawsze jesteś emocjonalnie związany z postaciami, kiedy je rysujesz? Cóż, tak sądzę. Przez większość czasu jestem ściśle związany z każdą rysowaną postacią. W taki sposób łatwiej mi jest się wczuć w Saradę, Kawakiego i innych głównych bohaterów niż sam protagonista. Ponieważ działania Boruto są z góry określone w fabule, w jego przedstawieniu jest wiele ograniczeń. Z drugiej strony mam więcej wolności z innymi postaciami, więc to je jest mi łatwiej przedstawić. Kostiumy oraz inne projekty w Naruto i Boruto są dość wyjątkowe. Skąd pochodzą pomysły na projekty postaci? Dla każdej postaci rola i osobowość określone są jako pierwsze, a ja opracowuję ich szorstki projekt na podstawie mojego osobistego wrażenia. Następnie sprawdzam też inne istniejące postacie w serii Naruto, aby uniknąć nakładania się projektów. Wprowadzam dopiero nowe postacie, dopiero gdy wiem, że nie ma problemu z powielaniem. Czy to oznacza, że wizualizujesz swoje pomysły jako projekty postaci zamiast odwołać się do niektórych konkretniejszych źródeł? Tak, moje projekty postaci bezpośrednio odzwierciedlają moje pomysły. Kiedy byłem asystentem serii Naruto, pan Kishimoto poprosił mnie o stworzenie projektów dla niektórych postaci. Myślę więc, że mam wystarczająco dużo wiedzy i doświadczenia, aby projektować nowe postacie w serii. Czy w Boruto są jakieś smaczki, które szczególnie chciałbyś polecić zagranicznym fanom? Jeśli chodzi o przyszły rozwój fabuły, będzie ona kręcić się wokół Kawakiego, więc nie chcę, żeby fani to przegapili. Chcę, żeby obejrzeli, jak zmienia się relacja między Boruto a Kawakim i jak łączy się z początkową sceną pierwszego odcinka. Poza tym moja kreska w Boruto jest nieco bardziej realistyczna niż Naruto, więc możecie liczyć na nieco bardziej dopracowane postacie, budynki, tła oraz samą scenerię. Czy masz jakiś cel, jeżeli chodzi o przyszłość serii Boruto? Moim najważniejszym priorytetem jest ukończenie całej historii Boruto. Szczerze powiedziawszy, nie chcę, żeby ta historia zbytnio się rozwijała. Ponieważ oryginalna seria Naruto miała 72 tomy, mam nadzieję, że zamknę historię w 30 tomach. Po to, aby zachować sagę łącznie w 100 woluminach. Czy jest jakaś cecha w rysunku i projektowaniu, na którą zwracasz szczególną uwagę? Zawsze staram się unikać rysowania czegoś zbyt oryginalnego, ściśle dopasowując mój styl do serii Naruto i Boruto. Pan Kishimoto często każe mi robić duże oczy i usta, ponieważ mniejsze oczy i usta pozostawiają postacie bez ducha. Uważam też, że interakcje Boruto z innymi postaciami mają często wpływ na mój styl. Na przykład gdy Boruto wchodzi w interakcję z Tento, postacią wprowadzoną w 11 chapterze, jest tak wiele scen, w których Boruto ujawnia dziecinne emocje, że sam rysunek staje się nieco dziecinny. Po tym jak Kawaki dołączył do historii Boruto, zaczął wyglądać na nieco przerośniętego, ponieważ okazuje się wyraźnie zbuntowany w stosunku do Kawakiego. Takie wahania nastroju w moich wyrażeniach są tam, gdzie muszę się zająć nimi w przyszłości. Czy kiedykolwiek spotkałeś fanów Boruto poza Japonią? W zeszłym roku miałem okazję kontaktować się z fanami we Włoszech. Była to impreza z podpisywania, a ponieważ wstęp na nią został ustalony przez loterię, wielu fanów nie mogło dostać się na miejsce.
Wśród tych pechowych fanów był też mały chłopiec, który wybuchnął płaczem i powiedział, dlaczego nie możemy wejść. Tak mi było go żal, ale jednocześnie byłem zachwycony, widząc, że ktoś kocha Boruto z taką pasją. Po sesji wywiadowczej w dużej sali imprez grupa fanów podeszła do mnie i powiedziała, jest coś, co chcemy panu zaprezentować. Była to ilustracja dosłownie przedstawiająca wszystkie postacie Boruto, które kiedykolwiek pojawiły się w serii. Nawet bezimienne zostały przedstawione i narysowane w maleńkich narożnikach. Był to niesamowity poziom entuzjazmu, którego nigdy wcześniej nie doświadczyłem. Byłem głęboko poruszony i szczerze wdzięczny. Wreszcie, czy masz wiadomość dla zagranicznych fanów? Cóż, skoro zagraniczni fani są teraz w stanie czytać nowe rozdziały w czasie rzeczywistym dzięki Manga Plus, nie ma potrzeby odróżniać ich od japońskich fanów. Zapraszam do zapoznania się z nowościami i zobaczenia, jak rozwija się relacja Boruto z Kawakim. Pytania, które usłyszeliście, padły podczas wywiadów dla Anime News Network oraz portalu Manga Plus. Tak czy inaczej liczę na to, że dowiedzieliście się czegoś ciekawego. W komentarzu pod spodem napiszcie swoje przemyślenia na temat wypowiedzi mangaki. Ja już będę się z wami żegnał, więc trzymajcie się, no i cześć.